Pojęcia nie mam totalnie. Idziemy sobie polatać dronem. Pierwszy raz na otwartej przestrzeni. Ja idę chyba sobie z nim nagrywanie. Dobra, loty dronem zostały zakończone. Muszę sobie ciuchy poprawić, bo mam źle ułożone i mi to przeszkadza. <coughs> Jest taki fajny zachód słońca. Na Canonie już gówno widać, ISO wynosi 3200. Idziemy się jeszcze przejść. Fajnie się latało ogólnie. Szkoda, że nie szybciej. Chciałbym polatać sobie tym sportowym dronem, ale czuję, żebym się bardzo szybko rozpierdolił. Na pewno wymaga ćwiczenia latanie dronem. Jakbym latał na klawiaturze, pewnie byłoby łatwiej, a dronem to jest to samo co padem w Rocketa, więc średnio.
Słońce. I ciemny ryj. I jasny ryj. Bardzo czerwony. Nie to co w domu przy tym świetle. Ciepłe. O dobra, mam. Tu jest taki fajny kamień, którym mogę ustawić kamerę i coś zrobić, więc to teraz zrobię. Dobra. 2 na 30 siadło, można iść dalej. Jeżeli chodzi o parkour, to z moją formą jest lipa. Kiedyś bym to 30 na 30 przeskoczył. Albo 29 na 30, bo raz bym się lżej wybił. Nie wiem, w którą stronę poszła, bo skakałem chyba z 5 minut. Jeszcze sprawdzę, czy niczego nie zostawiłem. Więcej biegać i skakać już nie będę, więc mogę sobie wyciągnąć te graty. Żeby w razie jak mnie będzie jakieś zombie gonić, to żebym był gotowy do spierdalania. Nie wiem, gdzie poszła, totalnie. Już widzę, że będzie szum mocny na obrazie. No ale trudno, nic z tym nie zrobię. Nie mam przenośnych lamp do nagrywania. Idę pod górkę. Tam widzę też są fajne skały. Z tyłu, tam. Podszedłbym sobie do nich, ale jest już ciemno. Mówiła, żeby iść naokoło i pod górkę. Nie wiem, czy jest tu. Raczej obie drogi prowadzą. Tu jest jedna, tu jest druga. Raczej obie drogi prowadzą w to samo miejsce. Tylko nie wiem, którędy ona poszła. Powiem, że się zgubiłem. Tak powiem. Fajne widoki są. Tam są jakieś kolejne bajorka. Czy to ona, czy to ona? Nie wiem, ale zaraz się dowiem. Ale chyba tak. Bo się patrzy na mnie. Ktoś inny by się chyba na mnie nie patrzył. Zgubiłem się.
Tak, ja wracam, patrzę, czy się nie zgubiłeś, a ty biegasz w to i z powrotem.
<laughs> Biegam i w tą z powrotem.
I ja mam takie, aha, dobra, to idę dalej.
Ja nie wiedziałem, czy poszłaś tam dołem, czy górą.
Tam jest jakaś muzyka.
Wiem, słyszę i zastanawiałem się, czy to nie jakiś głośnik w krzakach.
Rodacy, właśnie wróciliśmy z dworzu. Jak wracam z dworzu, to mam większą pewność siebie, tak więc mogę się do Was zwracać rodakami. Będę mówił od teraz jak prezydent. Nie, a tak serio. Byliśmy na dworze, byliśmy w parku botanicznym, czy coś tam, ogrodzie botanicznym. Połaziliśmy sobie trochę, pojechaliśmy tam około 20 chyba i wróciliśmy godzinę temu około. No i generalnie polataliśmy sobie trochę dronem, żeby zrobić ujęcia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapewne wy je już widzieliście. I co? I do tej godziny 20 to chciałem nagrać jakiegoś vloga, ale po jednej próbie stwierdziłem, że nie robię tego dzisiaj. W sensie stwierdziłem, że będę dzisiaj rozwijać projekt i skupię się na projekcie, skoro mam dość dobrą motywację. Miałem też motywację nagrać vloga, ale totalnie nie miałem pomysłu na to, co powiedzieć w domu. Dobra, ja bym dzisiaj chciał zejść poniżej 10 minut. Chciałbym zostawić vloga tylko z tymi ujęciami z Parku Botanicznego i tym, co przed chwilą powiedziałem, i dokończyć tą mechanikę i ewentualnie mechanikę, jakby bardziej logikę tego jednego taska i ewentualnie ją pokazać. Jest lipa, mam fest debilny problem przy kopiowaniu obiektu. Kurwa. Jest lipa. Mam fest taki głupi problem, który nie jest jakoś specjalnie wymagający, ale jest trochę irytujący. Nie wiem, jak podejść do <coughs> rozwiązania tego problemu w jakiś sensowny sposób, bez pisania dodatkowych teraz rzeczy na gwałt. No i rozkminiam tak, żeby zrobić to jakoś na szybko, tylko nie mam pojęcia jak. Jest jedna rzecz, którą mogę zastosować i mogę spróbować ją zrobić i zaraz to zobaczę, czy to zadziała. Jak zadziała, to będzie spoko. Na prosty sposób nie do końca zadziała, bo... Dobra, mam chyba dobre wieści. Chyba udało mi się to zrobić. Niestety nie dało się tego zrobić w prosty sposób. Trzeba było zrobić to naokoło. Niestety przez Zenjecta. Nie jestem fanem tego Zenjecta. Kilka razy mnie zirytował. No i wychodzi czasami lipa, to samo w multiplayerze. Być może ja coś źle robię, a być może po prostu jego upośledzenie jest No mega problematyczne. No i generalnie mam postać, która po prostu czeka. No i ogólnie samo czekanie nie jest problemem, tylko najbardziej chodzi o zarządzanie tymi wszystkimi menedżerami i tak dalej. Tego co widzę, to działa. Chciałbym teraz to pokazać i powiedzieć, co się dzieje, więc poprawiam to w taki sposób, jak powinno być i już pokazuję. Dobra, będzie trochę programistycznego pitu-pitu. Mam tutaj swój project context, którego używam i teraz mam kilka installerów zrobionych, które są z mojego SDK. Jeden z nich jest na przykład Application Installer. No i teraz to jest taki trochę, wydaje mi się, że trochę brzydki sposób na to, żeby injektować to w ten sposób. Znaczy jest dla mnie najbardziej sensowny, bo jest najprostszy do osiągnięcia i zadziała w każdym projekcie, tylko najbardziej nie podoba mi się w tym, że muszę to wszystko ręcznie wpinać, wszystko, co powinno być zinjektowane tutaj. Teraz tak, jeżeli chodzi o postać, to ma ona takiego taska wait for time. Jeżeli dałbym wait until time, no to czekałoby do 24:30 w tym przypadku, bo jest 0,5. Jeżeli dam wait for time, to czeka 30 minut po prostu. Mam dwie postacie, które na razie używam. Jest to Klekieł i Kukieł. Kukieł na przykład chodzi do Monopola, później idzie do parku i później ma tego taska, żeby poczekał. Ja mu nazwy nie zmieniłem. Mógłbym to zrobić wait for 30 minutes. Mógłbym go tak przemianować, żeby było wiadomo, co tam robi. No i Kukieł ma, że czeka 30 minut i to jest taka trochę symulacja jakby animacji czegokolwiek. Znaczy zakładam, że na przykład w tym sklepie mógłby czekać chwilę. Mógłbym zrobić na przykład takiego taska, zduplikuję sobie go i dam wait for 2 minutes. Myślę, że dłużej alkoholu się nie kupuje. Jeżeli chcę 2 minuty, to dzielę godzinę przez 60 i mnożę razy 2. No i tyle wychodzi 2 minuty, jeżeli chodzi o ułamkowe. Teraz właśnie jest ten problem, że ja tego taska muszę wpiąć po pierwsze tutaj, co mi się nie podoba, że muszę to ręcznie robić. Muszę coś wymyśleć. I muszę jeszcze dodać jemu tego taska. Teraz mógłbym to zautomatyzować, że jeżeli mam postać, to postać injektuje to wszystko. No i dobra, i teraz powinien ten kukieł pójść do Monopola, kupować przez 2 minuty, tak w skrócie, symulować jakby kupywanie. I wtedy na przykład byłby kolejny task, który dawał tej postaci alkohol na przykład, czy tam jakąś siatkę z alkoholem i wtedy postać idzie do parku z tą ten i task na wypicie tej zawartości buteleczki czy coś. Kieł to jest ten ziom, który będzie szedł do Monopola. Muszę trochę przestawić tego. To jest ten tutaj. Poszedł do monopolowego ujuska. Wychodzi, idzie do punktu pathfindingu, pierwszego lepszego i potem idzie od razu do parku. Tutaj nie ma żadnej ścieżki zrobionej, tylko jest po prostu na sztywno to zrobione. Idzie do parku.
I staje. Nie zdążyłem zarejestrować przez to wszystko, czy on czekał w tym monopolowym, ale w parku staje, nie? I czeka sobie te pół godziny obala flaszkę. Tutaj mam loga w konsoli, że powinien o 15:05 skończyć, go nie będzie widać, ale czas mogę pokazać. Znaczy nie o 15:05, tylko o 15:06 chyba. 6? Nie, 3, 3, o 15:03. No i o 15:03 skończył i wraca po prostu do domu, nie? Bo następnym jego taskiem jest powrót do domu. Mam to tutaj. A nie! Następnym jego taskiem jest iście do spożywczaka u Baśki i potem ma wrócić do domu. I teraz jak on pójdzie do domu, to zobaczymy, czy on będzie czekał u tego Józka dwie sekundy jakby. Bo akurat w aktualnym momencie jedna minuta to jest jedna sekunda po prostu. <coughs> Wiadomo, jakby czas gry inaczej trochę płynie. No i on będzie wchodzić do tego monopola. Ustał. No minęły tam około 2 sekundy. Wychodzi z monopola, idzie z powrotem do parku obalać w cudzysłowie flaszeczkę. Nie zostało mu jeszcze to wgrane, żeby była animacja flaszeczki i tak dalej, ale to, co właśnie zrobiłem wczoraj i dzisiaj, pozwala mi na łatwe zarządzanie tym wszystkim. Przeniosłem te taski na scriptable objecty, przez co mogę właśnie modyfikować łatwo te taski, tylko niestety są problemy z injectami. Zrobię to później pewnie tak, żeby na jednym przycisku, czy nawet automatycznie odświeżać to wszystko i żeby automatycznie się to wpinało. No ale aktualnie to działa. Teraz jest kwestia dodania tasków z animacjami, ale to jest już mniejszy problem. Na przykład task z jakąś animacją może być po prostu jeden i w sensie jeden skrypt odnośnie tasku animacji, kurwa, w sensie jeden skrypt odnośnie odpalania animacji i parametrem będzie nazwa animacji, czyli palenie albo picie w zależności, nie? Plus do tego inne jakieś pośrednie taski mogą być, nie? Ale jak na razie wszystko zajebiście działa. Zakładam, że ten wait until też będzie działać. Wątpię, żeby nie działał. Raczej jestem często pewien swojego kodu i czasami to nie jest dobre, bo czasami się też wywalam na tym i to jest i dobra, i niedobra cecha. No trudno polemizować, żeby coś było czarne lub białe. Teraz będzie raczej wdrażanie po prostu większej ilości tasków, jakichś animacji i jeszcze trzeba zrobić, żeby te postacie, jak będą się przecinać, to żeby one chciały ze sobą rozmawiać i prawdopodobnie będzie trzeba dodać jeszcze im jakieś charaktery. Przełamałem chyba największy problem tej gry, znaczy bardziej jeden z największych problemów takich finalnych gameplayowych, no bo wcześniej mieliśmy postacie, które chodziły, teraz są taski i można planować jakby wygląd postaci. Kolejnym problemem może być proceduralne generowanie tego wszystkiego. Nie wiem, jak do tego jeszcze podejść, ale nie powinienem myśleć o tym na razie, na tym etapie. Jest to za wcześnie, pacnąłem w mikrofon, przepraszam uprzejmie. Nie powinienem myśleć, bo będzie mi to zabierało tylko czas. Jakby nie mogę wychodzić do przodu, to jest cecha, której się wyzbyłem już dawno temu, bo to bardzo mocno wstrzymywało moje wszystkie projekty, że myślałem o czymś, czego nie będę robił w najbliższym tygodniu albo miesiącu nawet i prawdopodobnie w prototypie, który się znajdzie na sklepie Play, nie będzie proceduralnego generowania, tylko będą jakieś poziomy poglądowe, bo sama gra raczej, jeżeli będzie miała wychodzić z takim proceduralnym generowaniem, to będzie po prostu do kupienia, aniżeli za darmo do ściągnięcia. No ale trudno, żeby tutaj jeszcze decydować, co tam będzie dokładnie, jak będzie wyglądać model biznesowy, jak nie ma jeszcze gry. Jakby też nie chcę o tym myśleć, bo nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, ja mówiłem, że chcę dzisiaj się zmieścić w poniżej 10 minutach. Mam nadzieję, że to się uda, że nie wyjdę powyżej 10 minut. Dużo tekstu nagrałem teraz. Teraz już mam i tak 3 minuty. Pewnie 50% z tego pójdzie out, bo dużo gadania jest. Także elo i zwijam. Podwójny skary.